Antek, jak to jest? No dlaczego Kościół sprzeciwia się edukacji seksualnej? Ja mówię, Jasiu, ty się znasz na mechanice, ale w tym temacie jesteś typową ofiarą manipulacji telewizyjnej. Posłuchaj. I mówię mu to, co teraz powiem. Czy cię to nie dziwi jako pracownika naukowego, że nigdy ci nie podano, co to jest edukacja seksualna? Ja lubię zawsze porządne myślenie. Od definicji zaczynajmy. I podaję mu definicję Amerykańskiej Akademii Pediatrii, przyjętą w literaturze fachowej, przyjętą także przez polityka tej klasy, co były prezydent Stanów Zjednoczonych George Bush syn. I są trzy rodzaje edukacji seksualnej. Typ A, Abstinence Only Sex Education, typ B, Biology Sex Education i C, Comprehensive Sex Education. A, abstynencja, wychowanie do abstynencji, czystości, wstrzemięźliwości, nie seks przedmałżeński, nie antykoncepcja, wierność małżeńska. Nie rozdajemy antykoncepcyjnych środków w szkole. Typ B. Tylko biologia, tylko fizjologia, żadnej etyki. Rozdajemy prezerwatywy, środki hormonalne, wszystko, rób to, co chce to. I typ C, comprehensive, mieszanka tych obu. Proszę Państwa, uczestniczyłem pośrednio na trzeciej linii z czasów A W S-u w wprowadzaniu do Polski, w polskiej oświacie wychowania do życia w rodzinie i jest to typ A edukacji seksualnej. Nie mówię, że zrealizowany na piątkę, ja daję ocenę czwórkę. Z przyjaciółmi się skreślamy, ja daję czwórkę, ci bardziej powiedzmy pesymiści dają cztery z dużym minusem, ale zgadzają się, że jest. A więc my mamy od czasów A W S-u edukację seksualną. To jest pierwsze. Drugie, dla mnie inżyniera, a chcę działać w wymiarze społecznym, co mamy, jakie wyniki? Państwa porównuję dwa państwa, na pamięć znam te liczby. Szwecja jako symbol edukacji seksualnej i Wielka Brytania. Zacznijmy od Szwecji. Maleńki kraj, dziewięć milionów, niecałe, więc czterdzieści milionów. Od przedszkola demoralizują ludzi, mają to B. Jaki wynik?
Według oficjalnych danych w ciągu roku nieletnie uczennice w Szwecji dokonują sześć i pół tysiąca aborcji rocznie. sześć i pół tysiąca aborcji rocznie. Myśmy mieli dwa lata temu jedną Agatę w Lublinie. Tak? Pamiętam jeszcze uzupełniające pytanie do mojej współpracownicy. No może te dziewczęta małoletnie nie bardzo pojmują to, co jej uczą, ale jak zmądrzeją, dorosną, może tam mają dobre wyniki. Jak, ile jest aborcji w całej populacji szwedzkich kobiet? Ile? trzydzieści pięć tysięcy rocznie w maleńkiej Szwecji, mimo takiej edukacji seksualnej. My kiedyśmy mieli w dziewięćdziesiątym szóstym roku pełną swobodę aborcji, bo komuniści przejęli pełną władzę, mieli prezydenta właśnie Kwaśniewskiego i parlament. Była pełna swoboda, legalność, za darmo aborcja. Ileśmy mieli aborcji? No trzeba wiedzieć, kochani. Trzy tysiące. czterdziestu milionów na razie. Tu uwaga na marginesie, proszę Państwa, jeżeli myślimy, a chcemy bronić Kościoła i życia, to myślimy. Gdybyście tą liczbę znali, to od razu by każdy z Was się śmiał, jak bz-, jakie bzdury opowiada grupa feministek, która w ramach tej strategii właśnie proaborcyjnej wmawia społeczeństwu, trochę teraz już my ich wyciszyli, że w Polsce jest podziemie rzędu sto do dwieście tysięcy aborcji rocznie. Prawda? Ileście razy to w telewizji słyszeli. Gdyby ktoś tylko się interesował i myślał, wiedział. W dziewięćdziesiątym szóstym roku była pełna legalność, darmowość i było trzy tysiące. No to jak się może nielegalnie zrobić sto tysięcy, prawda? Rozum jest drogą poznania prawdy, nie tylko raporty służb specjalnych, które mogą być fałszowane. Proszę Państwa, ale wracamy do seksedukacji. A więc Szwecja. Wielka Brytania. Dlaczego? W Wielkiej Brytanii jest milion osiemset dziewcząt przed maturą, w Polsce jest półtora miliona dziewcząt przed maturą. My mamy to wychowanie do czystości i wstrzemięźliwości. Na szczęście w szkołach nikt prezerwatyw i środków hormonalnych, antykoncepcyjnych nie rozdaje. W Wielkiej Brytanii jest to nagminne, nawet łącznie z środkami wczesnoporonnymi. Jaki wynik w sensie liczby aborcji u nieletnich dziewcząt w Wielkiej Brytanii? Najnowszy gość niedzielny o tym pisze. czterdzieści osiem tysięcy rocznie. U nieletnich uczennic. Proszę Państwa, kto o tym wie? Który nauczyciel o tym wie? Który dyrektor szkoły wie? Który z rodziców o tym wie? Państwa, śpimy i za to płacimy.
My musimy uzmysłowić sobie i innym, że śpiącego zawsze okradną i wykorzystają. Ja sam Bonek ostatnio tak miałem żal do rodziców, ja mówię, była przez dwa lata, ona będzie ponowiona. Wielka batalia o właśnie tą seksedukację w polskich szkołach, prawda? I mówili nawet profesorowi habilitowanemu na uczelni, że nie ma, prawda? I że Kościół jest przeciwny, a zaraz podam wniosek końcowy. My ją mamy, mamy znakomitą. A ja się pytam, co ty, dziadku, zrobiłeś jako obywatel, jako katolik, żeby w szkole obok kościoła od nowego roku szkolnego nie rozdawali prezerwatyw i środków antykoncepcyjnych czy wczesnoporodnych. Ty nawet o tym nie wiesz. No tak nie może istnieć naród. No i tutaj kończę tą rozmowę z profesorem habilitowanym. Ja mówię, postawmy kropkę Jasiu nad i. Myślimy, ty się jest habilitowany, ja na doktoracie skończyłem karierę naukową. Kościół nie tylko, że nie sprzeciwia się edukacji seksualnej, tylko Kościół tysiąc lat temu w Polsce wprowadził najlepszy rodzaj edukacji seksualnej typu A. Po tysiące lat Kościół naucza co? Szóstego przykazania. Nie cudzołóż, czystość przedmałżeńska, wierność małżeńska i antykoncepcja. Zgadza się, panie profesorze? Ofiaro ekranu telewizyjnego. Proszę Państwa, to nie jest śmieszne, to jest tragiczne. Jak jesteśmy dziecinnie okłamywani. Jak działa autocenzura. Patrzę na to tych Państwa młodych, mam nadzieję, że czytają prasę katolicką, to się nie zawstydzą, ale młodych zawstydzałem ostatnio. Proszę Państwa, pseudodyskusja o pomocy dla rodziny w Polsce. Autocenzura tak skutecznie działa, że byłem na dużym spotkaniu studentów Politechniki w Poznaniu i było sto osób albo więcej na sali. Zadałem pytanie, nie mieli pojęcia. Jest cenzura prewencyjna. A pytanie było niedrażliwe. Proszę mi powiedzieć, ile wynosi becikowe, no zacznijmy od Rosji, bo u nas jest tysiąc złotych, tam jeszcze chcieli ograniczyć. No ile wychodzi becikowe w Rosji dzisiaj?
Dwadzieścia pięć tysięcy.
Dokładnie. Ile jest becikowe w Niemczech? sto tysięcy. Na naszym mówimy, na złoto. Ile jest becikowe w głodującej Ukrainie? sześć tysięcy. Wam dają tysiąc, jeszcze mówią, że wam pomagają. A wy nawet nie wiecie, że możecie zapytać pana posła, pana senatora czy pana premiera, dlaczego głodująca Ukraina daje sześć tysięcy, prawda, a Polska kwitnąca i na ta zielona jakaś wyspa na mapie Europy, <laughs> prawda, <laughs> daje tysiąc. A ja bym chciał, żeby dawała tak Rosja Putina, bo to Putin wprowadził te trzydzieści tysięcy. To zależy od, prawda, jak tam się troszkę waha.
No wy nawet o tym nie wiecie. A ja bym pani tutaj miłej, która wiem, że już jest szczęśliwą mamą, nie wiem ilu dzieci, ilu to jest tych dzieci? Raz?
No dopiero trzynaście tygodni.
Bardzo dobrze.
Jeszcze się nie
A ja bym, nie wiem czy wie, ale ja bym jej życzył, żeby na to dzieciątko dostawała takie rodzinne co miesiąc, jak dostają nasi pobratymcy Czesi. Ile Czesi płacą dzisiaj rodzinnego co miesiąc na każde dziecko? Kto wie? No, nie czytacie źródła. Trzy razy o tym pisałem. Tysiąc złotych co miesiąc na każde dziecko. No ja bym chciał, żebyście się wy, młodzi, ja już dziadek, prawda, z żoną dzisiaj zapadła decyzja, że budujemy grób tam przy, na cmentarzu przy Zawiłej, prawda, <laughs> piwniczkę, ale wy wchodzicie w życie. Proszę Państwa, no ja bym chciał, żebyście zadali pytanie panu posłowi Gowinowi, a panu senatorowi Cińskiemu, no jak to jest, że małe Czechy co miesiąc płacą tysiąc złotych na dziecko, a, a mnie tu państwo daje ochłap czterdzieści złotych czy pięćdziesiąt złotych, nie wiem ile pani dostaje. Kochani, informacja i myślenie. Albo zaczniemy myśleć, albo nie, będziemy skazani na obywateli drugiej, trzeciej kategorii w tej Europie. No ale to trzeba mieć informację, trzeba myśleć. Środowiska naukowe. Kochani księże profesorze, czterdzieści lat pracuję na uczelni. Ale to, co powiem, mocno powiem, jeżeli mogę jeszcze, bo ja już tutaj, ale widzę, że słuchacie, a może się już nie zobaczymy na tym świecie. <laughs> Więc tak, ja miałem naprawdę, Pan Bóg mi daje dużo roboty, ale daje mi bardzo dużo dobrych ludzi wokół siebie, mądrych ludzi. Ja no, miałem pe- pewne zdolności, nazwijmy, od dziecka i ojciec mój zmarł. A jak nie ma ojca, to stryj jest jak ojciec, prawda? A stryj, profesor Zięba, był wybitnym naukowcem, trzy doktoraty honoris causa, bezpartyjne, prawda? I, i członkostwo Akademii Nauk. Chciał ze mnie zrobić naukowca, ale to był inżynier, mechanik, mądry, rzetelny, uczciwy. Więc a ja w szóstej czy w siódmej klasie szkoły podstawowej od tego mojego stryja w Jaworznie słyszałem takie ostrzeżenie. Nauka jest wspaniała, warto to studiować, to piękna rzecz, poszukiwać. Ale ty musisz wiedzieć, Antek, że w tym środowisku panuje lenistwo intelektualne i prostytucja intelektualna. No tak, brzydkie słowa, ale prawdziwe.
Później już dorosłem, to bym powiedział bardziej dosadnie, tu nieletnich nie ma. Naukowców niektórych się kupuje jak panienki przed hotelem. No co macie z globalnym ociepleniem? Tak? Myślimy?
I ze szczepionkami.
Co ze szczepionkami? Proszę Państwa, ja do młodych mówię do końca. To, że ci w telewizji wybiorą, pokażą tele, profesora habilitowanego, dyrektora Instytutu X Y i on coś plecie, to nie daj Boże, żebyś ty myślał, że to jest prawda. Są uczciwi profesorowie i nieuczciwi. Są uczciwi dziennikarze i nieuczciwi. No i teraz jak rozróżnić jednych od drugich? Długo nad tym myślałem. A wspaniałą miarę dał kto? Ukochany Jan Paweł drugi. Posłuchajcie. Zacytuję z pamięci dokładnie, jak nie wierzycie inżynierowie, wejdźcie sobie na stronę internetową przemówień papieskich. dziewiętnastego czerwca osiemdziesiątego trzeciego roku, Jasna Góra. Papież tak powiedział. Stosunek do daru życia jest wykładnikiem i podstawowym sprawdzianem autentycznego stosunku do Boga i do człowieka, czyli wykładnikiem autentycznej religijności i moralności. Koniec cytatu. Kto to zna? Kto to stosuje? Panowie, Pan Bóg nam i panie, Pan Bóg nam nie po to dał papieża, żebyśmy drugiego kwietnia palili świeczki przed kurią krakowską, tylko dał proroka, którego trzeba czerpać. Ja boleję nad tym, bo wiem, co zawdzięczam modlitwie, że po trzydziestu latach jestem w katolickich szkołach i nie wiedzą, jakie było najważniejsze wezwanie z całego pontyfikatu. A tak proste, wezwanie do modlitwy. Nie mówiąc o tym kryterium. Masz kryterium. Odnosi się do osoby, pana posła, senatora, do partii, do organizacji międzynarodowej. Ja mówię publicznie, Unia Europejska jest organizacją zbrodniczą. Jeżeli się ilokrotnie od nas domaga legalizacji zbrodni aborcji, no to nie ma wątpliwości. No ale proszę Państwa, no musimy myśleć. Młodym trzeba powiedzieć, niektórym katechetom to sugeruję. Mówi się pięknie, no dodając oczywiście niepotrzebnie splendoru papieżowi, bo jemu nic nie trzeba, bo on był wielki, jest wielki. Profesor K U L. Nieprawda. Papież nie był profesorem K U L.
Był tylko docentem. Jego papiery na profesurę leżały w Warszawie i władze komunistyczne nie uznały za stosowne, żeby tego człowieka obdarzyć tytułem profesora. Podasz to uczniom, podasz to synowi, będzie wiedział, zacznie myśleć. No wobec tego, jaki był system awansu profesorów w P R L-u? Ja wiem. Proszę Państwa, u mnie na wydziale przez dziesięć lat prawie szefem pierwszy, pierwszym sekretarzem organizacji partyjnej był człowiek, który nie zrobił nawet magistra. A wtedy nie było dwustopniowych studiów, to wiemy, to tak nasz magister Kwaśniewski. Prawda? Proszę Państwa, proszę Państwa, ten człowiek decydował o każdym awansie na docenta i profesora na wydziale. Między innymi, nie wiem czy on, ale organizacja partyjna zablokowała profesurę słudze Bożemu Jerzemu Ciesielskiemu, prawda? Jerzy Ciesielski, sługa Boży, kandydat na ołtarze, nie był profesorem Politechniki, może zrobił habilitację, no bo był wierzącym, porządnym katolikiem. Który z profesorów przyznał się do bzdur za komunizmu? To jest bardzo trudna sytuacja. Fides et ratio. Wiara i rozum. Ja przepraszam, że tak wygłosiłem drugi wykład, ale wiem, do kogo mówię. To jest szczególne stowarzyszenie. Myśl, myśl, jeszcze raz myśl. No. To jest, i to powiem do końca, to nie jest sprawa obrony Pana Boga, Kościoła. Oczywiście to jest, ale to z naszych przyziemnych interesów. Pomyślimy i pani dostanie tysiąc złotych na miesiąc, urodzi drugie, trzecie dziecko, daj Boże, szczęśliwie dostaje, jako szczęśliwa matka trzy tysiące, listonosz przynosi co miesiąc. I to się należy, bo być matką to jest ogromna praca, ogromny twórczy wkład w rozwój społeczeństwa. No, tylko to trzeba dostrzec i zauważyć. I na koniec dowcip, który bardzo lubię, a nie powiem, kogo ucieszył w tym zasadniczym sporze myślenia, prawda, i czy wierzący, czy niewierzący. Bardzo go lubię. Mianowicie, proszę Państwa, wyobraźmy sobie lat, lata zaraz powojennej ateizacji. No, stare kadry nauczycielskie były porządne, jeszcze na wsi. No, w powiecie nie dowierzano tym nauczycielom w szkołach wiejskich, dlatego na akcję ateizacyjną przysłano do szkoły wiejskiej pana ins- inspektora. Inspektor chodzi do klasy z całą butą, Na bok każe siąść obok staremu nauczycielowi i mówi: kochane dzieci, ja dzisiaj poprowadzę lekcję bardzo ważnego, czegoś was nauczę. I zaczyna. Kochane dzieci, czy wy widzicie za mną tą tablicę? Widzimy, panie inspektorze. Znakomicie. Widzicie tablicę, a więc tablica jest. Kochane dzieci, czy wy widzicie ten piec w kącie, który nas grzeje? Widzimy, panie inspektorze. Znakomicie. Piec widzicie, piec grzeje, a więc piec jest. A kochane dzieci, popatrzcie tam przez okno na pole. Czy wy widzicie w oddali te grusze? Widzimy, panie inspektorze. A więc znakomicie. Widzicie grusze, a więc grusze są. Kochane dzieci, a czy wy widzicie Pana Boga? Nie widzi. A więc, kochane dzieci, nie widzicie Pana Boga, więc Pana Boga nie ma. Na to wstaje z tej ławki stary nauczyciel wiejski, podchodzi do tego inspektora z powiatu i do tych kochanych dzieci mówi tak. Kochane dzieci, czy wy widzicie pana inspektora? Widzimy pana inspektora. Znakomicie, a więc pan inspektor jest. Kochane dzieci, a czy wy widzicie rozum pana inspektora? Nie widzimy, a więc, kochane dzieci, pan inspektor wprawdzie jest, ale rozumu u niego nie ma. Dziękuję.